Okej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 3 Complete. Moi drodzy, jak sami widzicie, trochę, no musiałem tutaj nieco pchnąć do przodu, dlatego że po pierwsze była taka jedna bohaterka, która była trudna do pokonania i generalnie musiałem tą Ioną iść tutaj w tą stronę, bo generalnie ta babka szła tą dróżką, nie? I generalnie wyszło tak, że musiałem ją załatwić. Później musiałem przejąć tutaj ten zamek. Tutaj jeszcze ten zamek musiałem przejąć innymi wojskami. No i generalnie cały czas ta babka stoi w tym miejscu, jak sami widzicie. Generalnie stworzyłem tutaj, mam stworzone te trzy postacie. Jedna została, czy tam... nie wiem, czy została? Chwila, moment. Stopień 7. Aha, ten był stworzony, tak, ten został stworzony. I generalnie chciałem tutaj przejąć to miejsce, tak, generalnie. Ale niestety nie udało mi się ze względu na to, iż tutaj w tym miejscu potrzebny jest teleskop. A teleskop jest tutaj, w tym miejscu, prawda? Nie umiałem tego zrobić, dlatego że po prostu brakuje mi tutaj fajnego czaru, który daje teleportację na mapie, nie? Nie wiem, chyba na trzecim poziomie jest ten czar, z tego co mi wiadomo. No i niestety tak wyszło, że w ramach tutaj dowodu, że tutaj nie ma tego czaru. Pole minowe jest, antymagia jest, ochrona przed ziemią jest. Tutaj chroni oddział przed zaklęciami niskich poziomów. No mogę tutaj generalnie stworzyć to, ale i tak tutaj nic tutaj też nie będzie, jeżeli chodzi o teleportowanie moich wojsk w inne strony, prawda? No tutaj też nic tutaj nie ma ciekawego, nie? Że nie ma tego czaru. Nawet w tej fortecy nic nie ma, nie? Mimo tego już mam tutaj bibliotekę kupioną, jak widać. Klonowanie.
Miejski portal, ale miejski portal teleportuje do miasta. A do miasta w ogóle nie chciałem się teleportować. Także no, ciężko mi tutaj się tam dostać. Zapomnienie, tutaj jest antymagia, krąg zimna, przygnębienie, inferno. Tutaj co jest? Tylko maksymalnie trzeci poziom mogę mieć w takich barbarzyńskich zamkach, nie? Trzęsienie ziemi. Tutaj też nic ciekawego nie było. Hipnoza, trzęsienie ziemi, pole siłowe, nie? Musiałem jakoś, nie wiem, później sprawdzić, czy było coś w tym zamku, który będę zaraz przejmował. Nie wiem, czy dam radę tak zrobić. No ale w każdym bądź razie, no trzeba tutaj już powoli atakować, nie, tego typa. No chyba, że dam tutaj radę jakoś, nie wiem, ustąpić miejsca tej typiarze. No nie wiem. Przekonajmy się zaraz. No i ona już się boi wyjść, nie? Stąd. Szkoda. Zagroda Gorgon. Chcę ich zaatakować oczywiście. Oczywiście, że nie. Właśnie nie wiem, czy tutaj było coś takiego jak, nie wiem, jakieś krepty, gdzie w nagrodę otrzymuję jakieś, nie wiem, artefakty czy cokolwiek. Właśnie nie wiem, szczerze mówiąc. Patrzcie, nawet nikt tutaj z nich nie ma żadnych rzeczy, nie? Żadnego teleskopu. Także no cóż. Muszę jakoś inaczej sobie radzić bez teleskopu. Bez czarów fajnych. No trudno się mówi. W każdym bądź razie no trzeba tutaj brnąć do przodu, nie? Dobra. Lecimy z nią. No tutaj ogromne straty, wiadomo.
Okej. Lecimy przyspieszenie, nie? Wiadomo. Trzeba tak robić. Dobra. Poleć tym razem. Poczekaj lepiej na nich może, co? Tak będzie lepiej. Dobra. Czekacie wszyscy. I lecicie dalej. Dobra, niech oni tutaj pójdą do przodu. Dobra. No niestety nie mam tutaj czegoś takiego jak czar. Także trzeba tutaj zabijać powoli te pierwsze jednostki, które wyleciały. Dobra, tego już zabij. Ładnie. Teraz tego walnij w ryj. No ten wyszedł do przodu, więc jego atakują bardziej, nie? Dobra, wal tutaj po ryju. Czy ja chcę tutaj w ogóle jakiś, nie wiem, promień osłabienia? Właśnie nie wiem. Dobra, walniemy tutaj po ryju. Tak, żeby dostał mocno, nie? O, przyspieszenie leci. Okej, na gargulca, spoko. Ja go zaraz tutaj załatwię w pizdu. To dalej ma spowolnienie mocne. O, super, ładnie ginie typ. No i super, powinno już być git. Prawie. Dobra, wal teraz tutaj. Super, dzięki za pomoc. Dobra, ty już giniesz. I teraz na twoja kolej, nie? Gargulec na pewno zginie. Nie mam tutaj żadnej wątpliwości. No chyba, że będziemy mieli farta i zabijemy ich wszystkich po kolei, nie? No, było blisko. Było blisko, chłopie. No, teraz już... Teraz to już na pewno. Dobra, lecisz tutaj już.
Ładnie. Wal go po ryju, wiadomo. No i tyle, jeżeli chodzi o Siwę z statystykami 9522. No i niebieski przegrywa. Gratulacje, wszyscy twoi wrogowie zostali pokonani, odnosisz zwycięstwo. No i teraz będziemy mieli kolejny scenariusz. Zaraz tutaj wam powiem, jaki to będzie. Oczywiście zapisujemy na zwykłym save'ie. Rozprawa z diabłem, moi drodzy. I ten scenariusz będę robił w następnym odcinku. Sorry, ale taki już jestem. Także słyszymy się kolejnym razem w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 3 Complete. Już za tydzień.